Siema panowie, jako że dzisiaj gramy z Liverpoolem, a my nie mamy totalnie szans, musimy coś zrobić z Van Dijkiem dzisiaj i Alisonem. Ponieważ oni dzisiaj będą strzec z bramki jak nie wiadomo kto. Więc mam jeden plan, naprawdę sprytny. Trzeba trenować? Nie, sraka. Nie trzeba. Spokojnie, mam coś sprytniejszego. Więc tak, plan jest następujący. Szukamy Onany i bierzemy jego napój. Z DNA już użyte. Prawdopodobnie z tego co widziałem, zarówno Onana jak i Alisson piją Prima, więc będzie łatwo poszukać. A i później trzeba będzie poszukać tego dzbana z Barcelony, to też podobno Prima pije, ale tego nie jestem pewien, więc zawołaj Gabriela i Odegaarda, niech oni zabiorą, a my cieszymy się wygraną. Dobrze, Saka? Dobrze, trenerze. Chociaż uważam, że trener się naoglądał nie wiadomo jakich serialów i trenerowi wariuje. Milcz, Saka, rób to co każę, albo inaczej nie wygramy. Dobrze, trenerze, już się nie wtrącam. Dobro kunerów i Eryka najważniejsze. Oriolu, jak chcesz, mogę ci zrobić zdjęcie, ale daj mi Prima, bo z Primem takie średnie zdjęcie wyjdzie. Dam ci po zrobieniu zdjęć. Ok. No i sraka, zobaczysz zaraz efekty.
When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown.
Wiesz co, mamo, ale ja gram przeciwko Arsenalowi i nie mogę ci odpisać na tą wiadomość.
Oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Bacolado.